Ciszy w celu oddania hołdu tymże chłopcom.
Pododdział funkcjonariuszy Służby Przygotowawczej. Baczność!
Podejmowanych obowiązków funkcjonariusza Straży Granicznej
Świadom podejmowanych obowiązków funkcjonariusza Straży Granicznej.
ślubuję.
Służyć wiernie narodowi polskiemu, mając zawsze na względzie interes państwa polskiego.
Ślubuję.
Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i obowiązującego porządku prawnego.
Oraz ofiarnie i sumiennie wykonywać powierzone mi zadania.
Oraz ofiarnie i sumiennie wykonywać powierzone mi zadania.
Przestrzegać dyscypliny służbowej.
Przestrzegać dyscypliny służbowej.
Wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Dochować tajemnic związanych ze służbą.
Dochować tajemnic związanych ze służbą.
Jakie nakłada na nas ustawa, to rzetelne, uczciwe i odpowiedzialne pełnienie służby. Po okresie szkolenia podstawowego, szczegółowym zapoznaniu się z zasadami etyki funkcjonariusza Straży Granicznej, możecie w pełni świadomie przystąpić do pełnienia trudnej i odpowiedzialnej służby. Dla wszystkich jest to moment uroczysty.